Siemaneczko, z tej strony mister Adamo piętnaście. Dzisiaj kolejne sprawdzanie lig znowu z Mikim.
Tak, witajcie, jednak znowu e, stwierdziłem, że nagram z Adasiem, będzie beka i nie ma to się za FIFA wkurzać i gramy.
To, to jest to, jak zauważyłem, FIFA jest identycznie jak C S. W C S-ie przegrywasz jest fatalna, w FIFA przegrywasz też jest fatalna.
Tak, to, to się zgadza.
<laughs> Więc y, to jest jedyny gry, które na pewno wkurzają człowieka, ale można się odstresować przy farmingu. Więc Mikusiu, y, ty polecisz sobie może w prawo, ja w lewo i, i ty znów mówisz stop, bo jakoś ostatnio dobrze ci to idzie.
Dobra. Dobrze.
No, to start. Ciekawe, co teraz trafię?
Losujemy, losujemy, Adam.
Ja normalnie nie patrzę.
Stop!
O Boże, teraz to ja trafiłem. Najgorszy chyba Wals bere were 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 werem.
Słuchaj, ja... No nie, no trochę może mam lepsze, ale...
No masz lepszy na pewno, to już mówię od razu. Ale...
Jakiego murzynka masz na tym fajnego?
Gano, e, Gano fajny jakiś tutaj.
Dobra, trzeba szybko sprawdzić, co my tu mamy w ogóle.
My, hajmy, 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 haje.
O, nie jest źle, bo jest kilka po siedemdziesiąt ludzi.
O! Cofniętego napastnika damy. Dobra, lepsze tempo, to on pójdzie tu. Yy, mam nawet siedemdziesiąt jeden overall. Mam Koulibaly'ego.
Overalla.
Mam Koulibaly'ego. A bramkarza, bramkarz nie jest aż tak fatalny. Yy, tutaj to już są same najgorsze. Ale S P oki.
Nie no, jak mam... O, matę mam, ty!
Ale to chyba nie ten mat.
Ale mata. Chcę to, to mata. Dobra, ja gotowy.
Mm, dobra. Ja też myślę, bo...
Ale kurde, mam złą formację, mi się nie chce zmienić już. Mam jedno.
Nie, ja, ja powiem szczerze, nie, nie zmieniam formacji w tym sprawdzeniach lig, bo, bo powiem ci, że ich nie znam, tak? Może, że kiedyś trafię na klub taki, który znam, no to wtedy można pokombinować, ale jak ich nie znam, to tylko wiesz, patrzę co...
Jakie strzały oni mają, ty?
No ja niestety nie mam okienka początkującego, zawsze za to mam
Jak por...
Przystępując do tego spotkania mają trzy
Charleroi,
A jo, jo, to się zdarza.
przewagi. To dużo i mało.
Charleroi, nie wiem jak to w ogóle...
Jeśli zwyciężą, odskoczą rywalowi na bezpieczną odległość, ale
Harle... Harle...
Charleroi, ale wolę to Harawara, dobra.
przegrana oznacza, że przeciwnik się z nimi zrównał.
Jaki łysy?
U mnie jakiś blondyn u ciebie jest, ty.
<laughs>
Sino.
Daj chwilę.
Dobra.
Od gwizdka arbitra rozpoczyna się dzisiejszy mecz.
Dobra.
To wio.
To wio.
Ten jak odebrał, butu mutu
Na ekranach widzimy teraz, w jakim
Nie, jeden, jeden
matakanga.
ustawieniu zagrają gospodarze.
napastnik to będzie się dobrze działo.
U mnie dwóch, jeden cofnięty, drugi.
Zagrają w ustawieniu cztery pięć jeden, koncentrując się na zablokowaniu dostępu do własnej
Boże, już zobacz pierwsze, co już kontuzja u ciebie.
Zobacz, ty jak grają.
bramki i uzyskaniu przewagi w drugiej linii.
Sino.
Świetnie się przedziera.
Gol.
Jest okazja.
Halale, to jest akcja marzeń, ty. Siny jestem. Ja wiem, jak on to zrobił.
Mam nadzieję, że realizator pokaże nam akcję z innego ujęcia, bo byłem niemal pewien, że piłka minie.
Ja tam ogólnie byłem cały czas pewny, że on gwizdże faul, ale nie było.
Nie wiem. Dla mnie gruba akcja.
Wiatr, bo może piłka dostała jakiejś
Ale u mnie
No.
rotacji i po odbiciu od słupka wpadła do bramki.
kontuzja tam jest ten napastnik.
Mamy gola.
Dobra, trzeba tylko
No,
Pierwszy gol został
czekać.
no to, to, to właśnie FIFA.
zdobyty w piątej minucie.
Nie, ale powiem szczerze, jak oni górą podawali, co ja górą, kurde, nie umiem grać Manchesterem najlepszym, a tutaj górą podawali sobie bekowo. Dobra, Demikeril.
W ogóle się
O Jezus.
Sędzia stosuje przywilej korzyści.
pogubiłem przy tej akcji.
Tu jest prosta,
Ciekawe, czy istotnie wynik się
Mi, mi już formacja widzę nie podpowiada, zaraz może zmienię to.
prosta.
Sędzia puszcza grę.
I...
Będzie szansa na strzale głową.
O Jezus, myślałem, że to będzie gol.
Bo jest jeden napastnik, a z jednym napastnikiem to się ciężko gra.
Ja też miałem i od razu wrzuciłem sobie drugiego cofniętego, żeby jakoś mu pomagał. Taki typowy snajper. Aha, Gano nie pomógł mu. Aha, pozdrawiam.
Boże.
Przepuszczenie piłki zawsze spoko.
Widziałeś, co tam było?
Przepuścił sobie piłeczkę. O!
Przejęcie piłki pod własnym polem karnym. Dobra interwencja.
Bulieneger.
Mówisz, że grają dobrze górą.
Znaczy no moi, bo powiem szczerze, ja nigdy nie grałem. Oj, pięknie.
M- moim się tam pod nogami plącze piłka, słuchaj.
Zaraz uderza.
O, o.
Mi ogólnie bramkarz sam wyszedł, ale no to spoko.
Znakomicie obronił.
A mój chciał strzelić, ale chyba twój obronił.
Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny.
A jednak obronił. Myślałem, że mój tak fatalnie strzeli.
Zagranie głową.
Eee, Nabab.
Bardzo dobrze, sprytnie rozegrany rzut rożny, ale strzał to jakaś pomyłka.
Jak można się nazywać Nabab?
Nie wiem.
Pies na baby.
Spójrz na niego, jest wściekły na siebie, wie, że zmarnował
Dobra.
<laughs> Nabab.
świetną okazję. Gerard.
Ślicznie, ślicznie. Gerard. Ależ, o, to było piękne. Powiem szczerze, że zrobiłeś to dość szybko. O, i to też.
Łatwo mija piłkę. Uderzenie w stronę bramki.
Strzel! Jest!
Piłka w bramce i mamy
Adum!
Strzelił.
wyrównanie.
Strzelił!
Q N T.
Blondynku.
No widać, twoi, twoi jednak mają ten, ten, ten ruch szybszy.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę.
Zauważyłem to, że mm, troszeczkę szybciej się ruszają.
Siadła.
Moje jak już coś zrobią, to Boże. Polet.
Dawid Pollet.
Był w polu.
I mamy wyrównanie w tym meczu. Jeden jeden.
Ale Mulin i tak zrobił tutaj akcję marzeń, więc...
To nie, ja nie, ja nie widzę.
O, widzisz jak ładnie górą? O, zobacz.
Ty! Bez kitu.
Siny jestem. Czy ja kurde tak... O. Zobacz. Jak oni sino grają górą. Kurde, każde podanie idzie, a przecież ja nie umiałem, zawsze nie grałem tak, bo te podania do dupy szły.
Gerard.
I nie pasowało to w ogóle. A tu zobacz jaka beka. Bo Butumana Tanga.
No i trochę gorzej w tym.
<laughs> Chciałbym przeczytać dokładnie to nazwisko. Butumana Kanga? Nie wiem. Muszę go jeszcze pobiegać nim trochę.
Dobry przechwyt, przyjmuje teraz piłkę.
Boże.
Ten.
Co było górą?
Zobacz.
Wrzucił w pole karne.
O Boże, ty.
Mateczko święta.
Górą jednak grają.
Zobaczmy, czy sobie poradzi.
Oho, oho. Hej Dana.
Demir. Tararararara.
No, błąd, strata.
O, ty lubisz.
Pumta rira rira, chodź kochanie, chodź.
No i kurna.
Gerard.
No nie wierzę.
O Jezu, słupek.
Wspaniale.
Udało mi się troszeczkę fartownie. Taka fartowna bania, typowa.
Gerard.
Aj.
Ojeju! Pięknie i...
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
Faul karny!
Nie, ale ja <laughs> ten... Ja zabierałem komu innemu, a ten stał przede mną i nie wiem, czemu się przewrócił.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Sino.
Ja mam tam trochę karnego, żeby się przynieść.
Mister Beka. Księciuniu, ciśnij teraz.
Ja czułem tę intencję.
No już blisko pole karne.
I... A, Penetrał.
Dobrze.
Nie wiedziałem, że dzisiaj gra Penetrał. Ten podskoczył, jaki był.
Ja cię penetruję cię teraz.
A, ciśniesz, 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 maleńki.
Gerard.
A, wal żołnierzy, będzie rzut karny, aby nie były tak jak wczoraj te cztery. Czy tam trzy, bo już nie pamiętam.
No ładnie, czysto teraz zablokował rywala i ten jest poza linią.
Jeszcze ode mnie poszło? No jak?
A jak? Ja mam rudego w bramce, nie wierzę.
O, właśnie tak, tak powiem ci, że widziałem, że tam rudy jest, ale...
Dobrze, ładnie i to ważne, skutecznie odebrał.
Gutumana nadaka, a Jezuniu.
O wiele za
Moim poszło, czy nie?
Nie wiem, chyba nie.
wysoko nad poprzeczką.
Nie widziałem. No może.
No, ja tak się napeciłem, a tu... A lubię się tak pobawić nimi. Beka, powiem szczerze, właśnie w takich ligach to jest bekowo.
Blisko pole karne, może strzelać.
No.
Bo ogólnie nie wymagasz od nich u, niczego.
Szansa! Ale próbował, mogli prowadzić.
W pompkę.
Bo nie wiadomo, co od nich wymaga.
Wyłączone nagrywanie pewnie.
Nie. Nagrywa dalej. Zauważyłem, że nagrywa dalej.
Ale to dobrze.
Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać.
Pewnie mogło mi po prostu wyłączyć, włączyć Butumana Ganga.
Spalony, a.
Tak się on nazywa. Albo i jeszcze inaczej.
Zobaczymy jak główki u nich.
I...
Oj, ślicznie.
Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę.
Henkinen ten, ten.
Bramkarz, dobra interwencja.
Nie, to nie rudy, nie jest rudy jednak, patrz, tylko tak gdzieś się odbiło światło.
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Jezu, u mnie... Kto tam u mnie jest? O Boże, jakie włosy ma. Jak hełm taki, jak kobieta taka, wisz.
Po andolacji. O Jezus, co mój zrobił? Dobrze, że na, na, na prawe jądro odebrał.
To był... Wiesz, że to był strzał?
Aha, myślę, że tak dogrywałeś. Ładnie dograłeś ogólnie. I gol.
No, będzie gol? Nie ma gola.
Nie ma. Bramkarz. Od razu powiedziałem, że nie jest
Piłka poza linią końcową.
Zobacz, zobacz na mojego.
rudy i broni. A ten na dole?
Jaki rudy zdre... Ja pierdolę, co to jest?
Ja pierdzielę, ty, ty, ty jesteś w ogóle sin.
On jak mop wygląda.
Gorzej.
Włosy jego jak mop jest, jak wyglądają.
Gorzej.
Ja pierdzielę.
Mop to przy tym pikuś.
To go musiała matka nie kochać.
Albo ojciec.
Proszę.
Jed, jeden z dwóch.
Za, wej, wejdź sobie w mój skład i zobacz, jak on wygląda.
Przerwy jeden do jednego.
Nie mogę wejść w twój skład, niestety.
Nie możesz?
Nie, chyba nie.
Ciągla, poczekaj, muszę zobaczyć ciągle. Jest! Nydogola! Jaki...
Niedogola.
Mu, to jest murzyn?
Niedogolony.
To jest murzyn z rudymi dreadami.
Ej, to jest niedogolony.
O, <laughs> niedogolony.
Dobra, ciśniemy dalej. Potem...
Zmianę robiłeś?
Nie. Nie bez zmian.
Gwizdek i przed nami drugie czterdzieści pięć minut tego spotkania.
Ładnie żeśmy zagrali pierwsze parę minut i Mikiego trochę rozbiliśmy tempo, a potem Miki wrócił do gry. I tak już trzymał.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Demir. A to był niedogolony tam.
No i przejęli w ostatniej chwili.
Tam chyba Endogolala.
O
Spójrzmy.
O ja pierdolę.
Jezu, ale ładnie. Czysto.
Nie wyszła mu ta centra.
My, mynychyny.
Skuteczna interwencja obrony.
Aha.
O, dla mnie już.
Też właśnie się dziwię czemu, ale dobrze. No i czemu? Zobacz. Ach, myślałem, że kolejny... O Jezu, jaki karat.
Dobra okazja.
Palet!
Świetnie, brawa dla bramkarza.
Pole! Pole!
I będzie
Polet, nie pajet. Nie, nie wiem, czemu pajet na początku.
Ten fajet wczorajszy chyba ci tak uświadomił, co nie?
Tak.
strzał głową.
Zobacz, jaka główka, kurwa, z kilometra.
Przestrzelił. Nad poprzeczką.
Bo ty... Szaps.
Pierwszą połowę może
O Jezu.
Zauważ, że w ogóle w tym meczu nie ma fauli.
zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
Zaskakująco.
No, świetna robota. Dzięki jej bramce wyrównali.
Sporting Charleroi, tak się tutaj nazywa klub.
Udało im się do przerwy ten remis dowieść.
Jak?
Na baba, baba, baba,
Uderzenie w stronę bramki.
Jak tam
o.
Świetnie interweniuje.
Sportingu nawet nie ma ani nic w tym.
No było napisane, ale tutaj teraz.
Nie znaczyli.
Jaki czarna pała, Boże, jakie łyse to są, jak to wygląda śmiesznie.
I. O Boże, tak ładne grówki, Batutu.
Jest uderzenie głową na bramkę.
Batutu Mananga.
Do ciebie jakie bydlaki są, widziałeś w porównaniu do mojego?
No mówię, no. Takie wykorzystanie to powinno być piłki na temat rzutów rożnych, ani nic.
Kurwa.
Na baby.
No, błąd, strata.
Piesek na baby. O jak mu się zablokował, debil.
No zobaczmy, czy sobie poradzi.
No debil, no.
Gerard.
Oj, ten teraz będzie się kiwał, tu. Marku, Marku.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Marku, kiedy masz imieniny, Marku? Te jak się sfaulowali. Paimon. Oj.
Piłka w pole karne.
Gol!
No tym strzałem głową.
No jak? Jak?
Bramkarz teraz pokaże klasę, nie mam pytań.
Jaki?
To był bardziej fart niż klasa, bo stanął naprawdę w jednym miejscu, ale teraz... Oj, chyba spalony. Nie, tu jeszcze waszych jak psów.
Jest zawodnik na czystej pozycji.
Ale nabab, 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 gol!
Strzela dzięki tej bramce.
Boże, walnęli się.
Ależ to są emocje. <laughs> Ale o, ty, to jest bekowe, jak on to zrobił.
Zobacz.
Sprytnie zwiódł obrońcę i po prostu nie mógł
Obrona w ogóle nie zrobiła nic.
Ja go daję na miniaturkę.
sytuacji. Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie.
<laughs> Sino, wariat z niego.
Bramkarz bez szans.
Wariat z tego nababa.
Wynik dwa do jednego jeszcze o niczym nie przesądza.
Gano. Gano. Nabab.
Dobra wymiana podań.
Pięknie Gano. Ma faul. O, pierwszy faul.
Sędzia przerywa akcję i popatrz.
Pierwszy faul.
I chyba wreszcie zobaczę, jak, kto tu w ogóle jakie strzały ma. O Boże. Celność to wy macie jak z dupy.
<laughs>
Ale bym miał beka, jakbyś tak strzelił gola teraz. Aha.
Ja pierdolę.
Rozpoczęli od rzutu wolnego, ale zmarnował okazję.
siedemdziesiąt dwa, największa celność, to tak trochę...
Szkoda. Nad poprzeczką.
To i tak trzeba się cieszyć. Mogłem z mocnej strzelić, może by się coś tam...
Tak.
Pole. Pole, pole, łyse, pole i gol.
Zdecydował się na strzał.
Pole, ale mam już plan, strzelam bramkę, remisuję i mecz wygrywam.
Gol! I mamy remis w tym spotkaniu.
Ach.
Wieczór remisy.
Bramkarz nie zdołał się wrócić, piłka wpadła tuż pod poprzeczkę.
Da, zobacz, jaki kozak. Karaoke się zbliża.
Piękny gol. Wspaniała bramka, aż sam
Ale
Ale pizda.
zdaje się że wpadła.
jakby ciut mocniej, to by nie weszło.
On się śmieje tak pod poprzeczkę, jeb.
Aby się w sześćdziesiątej dziewiątej?
Wyrównana gra. Ta bramka
A,
Aaaa,
doprowadziła do
przypadek, nie
przypadek!
remisu.
sądzę. O, Gano, ty w ogóle, ty, on nie ma driblingu nawet podstawowego. Pozdrawiam, Gano.
Ta.
No bo jak ja mu dribbling, a on idzie prosto w ciebie, ty. I może być wygrana? Nie, butu ma na Kanga.
Odebrał piłkę czysto, ładnie.
O kur...
Palony.
Co to było? Co to było?
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem.
Nie, nie było spalonego, ale...
Wiem, ale...
Oto i statystyka meczu.
Ale, ale co on zrobił?
Posiadanie piłki, jak widać, podobne. Bardzo wyrównany mecz.
Pięknie, o to właśnie mi chodziło.
Złe podanie i strata w środku pola.
Butu.
Jest okazja.
Nabab!
No, gdyby nie
O kurde, było blisko.
Ty, jeszcze ta piłka by prawie wpadła, powiem.
spudłował, a tak remis.
No mówię, że takie piłki są z dupy, ale dobre.
Zduping!
Jezu, tego mojego też cofło. Mukulyn, Mukulyn,
Spóźniona interwencja. Dobrze się
I gol.
nabab, nabab.
pokazał. Szansa!
Po, spojenie, o Boże.
A, poprzeczka!
Alfart.
Piłka nadal w grze.
O Boże, o Boże,
No co? Nie!
I to oni teraz swoją w tym
ja chcę to zobaczyć, ja chcę
Nie!
meczu.
zobaczyć, jak on strzelił. Daj powtórkę.
Widziałeś, co bramkarz zrobił?
Jest blisko pilnowania.
Bo bramkarz się tu położył i zobacz, tu jeszcze, aha.
Niezwykle skuteczny. To jego drugie celne uderzenie.
Widziałeś, co bramkarz zrobił? Nie wiem, co on chciał tym, kurwa, tą kopytem swoją to obronić?
Aj, nie pokaz... nie pokazali. Livio Nabab.
Ja pierdolę.
Jest trzy do dwóch, a to oznacza, że będziemy dzisiaj świadkami zaciekłej walki.
Nabab rządzi, tyle można powiedzieć. Najpierw pokazał klasę z finezji, spojenie. Teraz Koulibaly. Co kuniawali.
Co tam odpierdolił?
Nie no, bramkarz rozwalił system, tyle można powiedzieć. I znów Nabab. Ten Nabab siny.
Ważne, że nie jest osamotniony.
Nabab!
Oddaje strzał. Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Boże, ten... Mój ja, co? Nie, Nababa to kurde, ja bym to kupił do Ultimate'a, no bo co on robi, ty zobacz, nie? Przeszedł za pół boiska. No. Ach, pięknie to było. Mój bramkarz?
Piękna akcja, zobaczmy. Będzie strzelał.
Nie.
Jest!
Wyrównanie, a do
Wyrównanie.
Nie.
końca już niewiele.
Ale trzy gole, ty. Po trzy do trzech to jest sześć bramek, nie mam pytań.
Nie dość, że piękna bramka
U mnie w obronie.
A już miałem, miałem strzelać, nie?
w powtórce, to jeszcze wielki
Ale mówię, trudno, wolę podać
Ja, tam karny
szans na ich
już.
chyba był.
wyrównanie.
Co?
Rzeczywiście gra remis utrzyma się do końca, bo to ostatnie chwile tego spotkania.
Tu by był karny, gdybyś chyba nie strzelił i tak. Bo cię tam sfaulowałem.
Jest trzy trzy. Teraz oba zespoły ruszą zapewne do
No powiem ci, że...
Oj, musiałem uciekać Gano, bo wiem, że on nie ma w ogóle driblingu.
smasowanego ataku. Kto wykorzysta te końcowe pięć minut, to zostanie zwycięzcą w tym meczu.
Nabab.
Wciąż remis.
Nabab. No i mogę iść normalnie, nie kombinować.
Gerards.
Bez zmian w ogóle robimy tutaj.
Boże,
Kunibani.
Dobrze odebrał teraz piłkę przeciwnikowi.
godzinę podał. Się zauważyłem, ale już się nie opłaca chyba zmian wprowadzać.
O.
Pięknie Koulibaly.
Yy.
No ale już podanie to było w ogóle żenujące.
Dobre przejęcie, brawo.
Maric.
Odjebał.
Dobrze, Nabab, Nabab do... Boże, do kogo? Do kogo ty podajesz?
No!
Co zrobił?
Sfaulowałeś mnie! No chyba se teraz robi ta jaja, że tam nie
Uderzenie.
Do...
było niczego.
Trzecią bramkę.
<laughs> Nabab.
No nie!
Fantastyczny hat-trick.
Nie mam pytań, ja chcę to zobaczyć. Co tam było? Czy to był w ogóle faul, czy nie?
No, jest dzisiaj w wybornej, strzeleckiej formie.
No jak nie? No przecież jakby,
Nie, zabrałem piłkę.
Hat-trick, trzech goli nie zdobywa się codziennie.
jakbyś nie popchnął jego, to byś nie przywalił piłkę by miał.
Ale walka o piłkę. Dotknąłem, nie dotknąłem go nogami, tak?
Ja pierdolę.
Nie wiem, dziwne. Ale Nabab hat-tricka zdobył.
No, myślę, że to może być
Mulin i hat-trick
Nie
decydująca bramka.
Nababa.
komentuję tej bramki.
Trafić w takim momencie. Co za dramaturgia.
Jezu, ty teraz...
Teraz ciężko im będzie odrobić stratę.
O Jezus. Nie! Panowie! Nie!
No, strzela!
No nie!
Nie!
<laughs>
To jest najlepsze twoje kontry. O panie!
Meczu już nic się nie zmieni.
To jest najlepszy mecz. Belgia rozwala system.
Końcowy rezultat
Tyle mogę pokazać.
Co
O
cztery trzy.
to się działo?
luju.
Ale nie, do, dobry mecz.
Wspaniale im poszło i wygrali dzisiejsze spotkanie.
O luju. Nie. Myślę, że wielu bugów nie było.
Dzięki temu zwiększyli przewagę.
Zobacz,
Nie było też faulów.
Tutaj każde trzy punkty są na wagę złota.
zobacz tego moje...
Nie wiem, bo mój,
<laughs> Dobra.
Nasz rywal zbiera punkt do punktu.
bo mój rudy klaskał, więc... Mój rudy, mój czarny klaskał.
Beka, beka.
Grał dzisiaj wprost fenomenalnie.
Dostał oczywiście piłkę marzeń, Livio Nabab, dziewięć strzałów, trzy bramki.
Jeden z najlepszych jego występów ostatnio.
Kupuję go do Ultimate, polecam wam serdecznie.
Fantastyczny mecz. Długo go będzie pamiętał. W końcu niecodziennie można ustrzelić hat-tricka,
Na razie, cześć.
Trzymajcie się, do następnego odcinka.
prowadząc zespół do zwycięstwa.
Cześć.